Cześć, witajcie, z tej strony Olek Power i widzimy się w kolejnym odcinku z Lego Batman, którym się skakało. Tym, dobra. Eee, I to cóż, lecimy dalej. Ile nam tu jeszcze zostało? Mm, czwarta, nie, piąta. Eee, piąta misja. Nie chcę, nie, nie ten przycisk. Piąta misja. Eee, kurczę. Batman. Please. Stop her. O, story. Story, story. Edward Nigma, aka The Riddler is obsessed. Mam tu gdzieś przewiń. Teraz będziemy chyba walczyć z Two-Face'em i ten, i Riddlerem naraz, bo to chyba jest na podstawie Batman Forever. E, wieża Eiffla? Eee, co to jest? Aha! Arkham? Czy coś, co jest podobne <laughs> do Arkham? O tak, ta gra bez głosu. Halo? Dobra, idę. Up. Nigdy nie przeszedłem tej gry sam, więc nie wiem, co będzie dalej. Dobra, teraz poczekajcie chwilę, sprawdzę, czy wszystko się nagrywa. Dobra, wszystko się nagrywa. <laughs> Na szczęście. E, tym. Dobra, tu już widzę coś, że będzie coś do budowy. Rozwalam wszystko, bo nie wiem, co mam robić. Nie, tym, tym baciu się to ten robi, o. Okej. No baciu, buduj. Dobra. To ja idę tu, a ty idziesz tam. Myślałem, że pójdzie tam, ale nie poszedł. I what now? Przepraszam.
Mm. Nie wjechałem do końca, ale dobra, nieważne. Jej, przejechałem. A ja mam samochód, a wy nie. Patrz te, patrzcie teraz, to będzie naprawdę skomplikowana akcja. Fajny jest ten nowy kostium ba- Batmana w tym, w Lego, w Lego Batman trzy. Bo taki New pięćdziesiąt dwa, już wszystko robią z New pięćdziesiąt dwa. Ja wskoczę tu, a ty pójdziesz tam. Dobra, zobaczmy co to. A nie, ja będę... A nie, to tak, no tak, to patrz. Robin, ty tam stój. Niestety ta gra jeszcze... Ta wersja gry nie była aż tak rozwinięta, żeby można... Żeby on sam się domyślił, o co mi chodzi. Już mi się skakało. O, tak, przeleciałem. To cześć, Robin. Okej. Patrz. Jaki ja, jarzem łaskawy. Znowu potrzebujemy tej furgonetki, cholipka. Dobra. Ciekawe, czy jakbym wjechał tu Batmobilem, czy by ten... Dzięki. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, tak, Baciu, bij go. Bij go, bij go, Baciu. Okej. Pobity. O nie, naprawdę. Będzie trzeba... Hmm, tutaj coś jest. Ewidentnie. Uwaga, zobaczymy, czy... Jak tak stanę na tym? Aha! Wiedziałem. Robin, zbieraj śmieci. Już widzę. A nie. Magnetyczny Robin. Uuu. O. Ha. Śmieszne. Dobra, zaraz ogarnę.
Aha, tutaj, dobra. Idź, Robin. Ten kostium Robina jakiś mi nie odpowiada, jest zbyt kolorowy. Chodź, Batman. No i co? Zostawisz mnie tu, prawda? No pewnie. Ja jeszcze spadnę do tego. Robin, poradzisz sobie? Się nadal zastanawiam, czy w nowym właśnie... E, w nowym... <clears throat> W nowym Lego Batman będzie... Czy będzie właśnie otwarty świat. To mnie najbardziej interesuje, bo... No nie, bez jaj. I teraz wszyscy muszą wchodzić. No chodź. Chodź, Baciu. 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 Baci. Nawet się nie waż. Nie da rady. <laughs> Samemu nie da rady, no. Baciu. Ja pierdzielę, Batman. Ja pierdzielę, Robin. Patrzcie, to jest proste. Bierzesz, przeskakujesz. Czemu ta gra jest tak skomplikowana? Ja nie wiem, czy tu nie ma jakiejś drabiny. Bo Robin może sobie nie dać rady. Nie! Jezu, ja mi się mylą przyciski. Mi się z J myli, bo kiedyś J się skakało, bo w każdej grze Lego oni to zmieniają i to mnie wkurza. Ja cały czas mam albo z Marvela ten, albo z Hobbita i cały czas jest inny przycisk do wszystkiego. Nie waż się. Nie, Batman, stój tam. Teraz, żeby tylko nie spadł. Jezus Maria, spadł. Okej. Okay. Udało się.
Jedziemy. Tak, nie ciesz się, głupia suko. To gra dla dzieci, a ja tak brzydko mówię. Okej. O nie. Czemu on ma mnie zabić? He? Ej. To było wręcz nie fair. I że ty możesz chodzić po kwasie? Wytyfy. Czemu on może chodzić po kwasie, a ja nie? Aha! No chodź tu. Nie, ten przycisk do skakania, Boże! Rozumiem, że mam zbierać śmieci. Znowu. No pewnie. Już lecimy. Już to widzę, patrzcie. Teraz rozwalę to i dla Robina będzie kostium nowy. O, śmieciarz jeden. No chodź, Robin. Sorry. Dawaj, dawaj. Nie ma czasu. Trzeba ekspić. Idealnie. Wrzucaj te wszystkie śmieci. Lecimy dalej. Eee... Boat. Wee. Ała. Baciu. Płyniemy, Baciu. Nie wiem, czemu płynę za tymi pieniążkami, ale płynę po prostu za nimi. Aha! Wiedziałem, że musi być w tym większy sens.
Dobrze. Dobrze jest. Dobrze jest. Na razie jest dobrze. Hop, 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 hop. Budy, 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 budy. Jak będzie otwarty świat Lego Batman, to będzie super. Raczej w trójce, nie? W sumie otwarte światy zaczęły się od Lego Batman dwa, więc... Raczej, jeżeli nie będzie tego otwartego świata, bo to jest bardzo możliwe, to żeby chociaż była jakaś jego namiastka, nie wiem, duży teren pod tę misję, bo zazwyczaj to wiecie, w Gwiezdnych Wojnach było Mos Eisley, w drugich było... A nie, w sumie... Nie, ten... Otwarty świat się zaczął wcześniej, bo w sumie w pewnym sensie otwarty świat był w Gwiezdnych Wojnach, w Wojnach Klonów, jeżeli ktoś ogarnia. By latało się tam z jednego kruzjera na drugi. Nie czaję. Po prostu biegnę. I nie. Nie o to chodzi. Albo jeszcze ten. O, słabo. Słabe to było. Dobra, Batman, rozwalmy ich. Szybko. Jim Carrey. Dobra, ja biegnę sam. I Tommy Lee Jones. Tommy Lee Jones i Jim Carrey kontra e, Val Kilmer i ten drugi. Ale tak naprawdę było. <laughs> Jeszcze powinna być tu Nicole Kidman, która wisi w, jako dama w opresji. Fy, ty, fy. Dawaj, buduj cokolwiek to jest. Mm. Haha.
To... Aj, zabrakło na ten. Lol, chciałbym mieć taki batarang, który tak śmiesznie lata. Dawaj. Buduj, baciu. No faj. I co? Eduardo? Nie masz szans z Batmanem. Dawaj, rozwalamy ich i kończymy jakby pierwszą część Batmana. Raczej pierwszą część z, z, w grze. Czekaj, biegnę po pieniądze. Ja i superhero po raz pierwszy mam. No za co? No chodź. No chodź. Dawaj, bij się z nim. Dawaj, Batman, no karate. Jest. Uuu. No, można i tak. Tym, tym, tym. I co? Skończyliśmy w sumie pierwszy chapter. Raczej epizod, tak można powiedzieć. Oj, prawie mi się przewrócił. <laughs> Kty, czyli kto został teraz będzie, wiem, że w drugim będzie Penguin i Kobieta Kot na końcu, a w drugi, a w trzecim będzie Joker. No, tak mi się wydaje. Tym, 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 tym. Na, na, na. Dobra, zobaczmy. End story będzie, czy nie? Finish story, no pewnie. Sfiniszujemy ją.
No i co teraz? Hop, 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 baciu, baciu, baciu. Baciu. Informacje do Batmana. Odbiór. To jest Arkham, tak. No, Clayface jest. On był chyba pierwszym, którego złapaliśmy. Freeze też jest. Bluszczyk. Two-Face'o. I Riddlero. Czą, czą, czą. Czą, czą. Ta, ta, ta. Dobra. Tego nie oglądałem, bo jeszcze przed nami dużo chapterów. Przewij to. Hehehe. siedem procent <laughs> z całej gry. T T Games. Lol. Twoja wina. Rozpadł się, bo przewrócił T. Dobra, to teraz jeszcze dwa. No dobra, to ja się zabieram za nagrywanie kolejnych. Przynajmniej cztery jeszcze muszę nagrać. Albo nawet pięć, bo chcę to skończyć. Chcę skończyć tego Batmana jak najszybciej. Jest tak nudny, że muszę go skończyć. Ale nie chcę, żebyście zaczęli... Wiem, że jeszcze jest potem wersja, że można grać złymi, e, przeci-, jako villains, villains, można te same misje jako złoczyńcy przechodzić, ale litości, nie. Nie dam rady po prostu. Róbcie co chcecie, ja nie dam rady. Nie wytrzymam. Dobra, więc co? Widzimy się w następnym odcinku, który zaraz nagram, więc trzymajcie się, hejos.